No i on wtedy mówi, że zaczyna odchudzanie od jutra. Rozumiesz? Od jutra. Co? Ty też chciałeś zacząć od jutra? Cześć, z tej strony wasz trener z internetu, Michał Kanclerz, czyli ja, i witam was w trzecim już z kolei, pierwszy był w środę, filmiku dotyczącym redukcji w 2020 roku, gdzie też celowo się zatłuściłem, żeby wspólnie z wami spalać tkankę tłuszczową i budować mięśnie. I właśnie dzisiaj opowiem wam o dwóch strategiach, które ja już zacząłem stosować i które są niezwykle pomocne, jeżeli chcemy rzeczywiście właśnie zmienić swoją sylwetkę, a nie zrobić kolejne podejście do zmiany sylwetki i w pewnym momencie odpuścić. Jednak zanim przejdziemy do kuchni, żebym wam opowiedział, dlaczego swój pierwszy posiłek na redukcji najczęściej spożywam dopiero o godzinie 15.
Dlaczego?
A do tego czasu piję po prostu wyłącznie wodę mineralną. Skupimy się na istotnej sprawie, z którą będziemy mieć do czynienia tutaj. Mamy do czynienia z arkuszem kalkulacyjnym, który równie dobrze może przyjąć formę chociażby zeszytu. Gdziekolwiek chcecie to zapisać, nie ma znaczenia. Dla mnie bardzo wygodna opcja to jest taka tabelka, może nie najładniejsza, ale tabelka, która jest w Excelu, w której zapisuję każdego poszczególnego dnia pewne istotne sprawy. Ja zapisuję, jak widzicie, te rzeczy, o których wspomniałem, że są super ważne, jeżeli chodzi o zmianę sylwetki. Jest wiele czynników, które rzeczywiście pomogą nam zmienić sylwetkę, ale jest taka absolutna podstawa. Deficyt kaloryczny, jedząc mniej niż potrzebujemy. O tym, jak uzyskać między innymi taki deficyt, zaraz sobie porozmawiamy w kuchni. Ilość białka jest równie istotna. Ilość białka często zadecyduje o tym, czy będziemy efektywnie rozwijać i regenerować mięśnie, jaka będzie finalnie kompozycja naszego ciała, czy doczekamy się ciała wiotkiego, czy poddanego właśnie treningowi siłowemu, odżywienia białkiem ciała, które jest bogate w masę mięśniową. Kolejna sprawa u mnie to jest aktywność, która jest na przykład treningiem siłowym, o którym rozmawialiśmy sobie wczoraj, aktywnością aerobową, która może przyspieszyć efekty redukcji, lub też po prostu dniem regeneracji. Coś takiego za każdym razem znajduje się wieczorem w mojej tabelce, gdzie sam przed sobą odpowiadam, czy trzymam się założeń diety, które sobie wyznaczyłem, czy wykonałem założoną aktywność i wszystko to niby błaha sprawa, ale tak jak wspominałem we wczorajszym poście na Instagramie, to jest potężne narzędzie do tego, żeby się właśnie nie wymigać od redukcji. Jeżeli przyjmiemy sobie taki cel, który nie jest określony w czasie, nie wiemy, ile chcemy na przykład redukować, czy to będzie 100 dni, czy to będzie 50, prawdopodobnie stracimy motywację w jednym na przykład z weekendów, odpuścimy, bo w sumie nie wiemy, dokąd zmierzamy, nie wiemy, ile zmierzamy, ale jeżeli to będzie 60 dni, 60 dni wpisane w tabelce, po których będzie ta przerwa, to jest duże prawdopodobieństwo, że zmotywujemy się, że na przykład jeżeli przebrnęliśmy już 6 tygodni, to dokończymy jeszcze kolejne dni pracy nad naszą sylwetką. W innym wypadku często się odpuszcza, a jak się widzi, ile się włożyło dotychczasowo pracy, jak się widzi, ile się zrobiło treningów siłowych, ile dni się trzymało dietę, to wtedy prawdopodobnie chociażby z szacunku dla naszej własnej pracy prawdopodobnie nie odpuścimy lub chociażby dociągniemy na oparach do przerwy, która jest już niebawem. No i tak jak wspomniałem, przechodzimy do kuchni. Ja zaraz będę robił sobie jajecznicę. Jajecznica nieprzypadkowo, bo pierwszy posiłek w ciągu dnia. Tak widzieliście za moim oknem, że już się zrobiło trochę ciemno. Mamy 16:30, gdzieś tam w oddali jest zegarek, który pokaże 17:30, ale on jest nieprzestawiony. I tutaj właśnie przypada mój pierwszy posiłek. Dlaczego tak późno? Otóż jest to coraz popularniejsza ostatnio strategia związana z układaniem ram czasowych, w których będziemy spożywać posiłki i pozostały okres przeznaczamy na to, że posiłków nie spożywamy, spożywamy wyłącznie wodę. Intermittent fasting albo bardziej archaiczna forma postu, z którą na pewno się spotkaliście, nie jedzenie po 18. Po prostu w ciągu naszej doby wyznaczamy 8 godzin albo 12 godzin na początkowym etapie okresu, w którym możemy spożywać i powinniśmy całą pulę kalorii, którą sobie wyznaczyliśmy. Posiłki pełnowartościowe uzupełniane posiłkami, które lubimy. Wysoką ilość białka, jeżeli zależy nam na masie mięśniowej. W każdym razie wedle naszych preferencji spożywamy posiłki w określonych ramach czasowych, co zwiększy prawdopodobieństwo tego, że nie będziemy podjadać, bo gdyby nas kusiło podjadanie, to my i tak postaramy się wyczekać do tej konkretnej godziny i wtedy spożyjemy mniejszą pulę kalorii. A dlaczego ja wybrałem taką wersję, kiedy jem dosyć późno? Dlatego, że rano jestem po prostu zajęty, cały czas mam coś do zrobienia i głód, który rzeczywiście powinien towarzyszyć nam na redukcji. To jest mit, że głód nie będzie występował. Nie powinien występować jakiś ekstremalny głód, ale delikatny przydałby się jako symptom tego, że nasze ciało zmuszone jest do pobierania energii z zapasów tkanki tłuszczowej i ja właśnie rano jestem zajęty, piję sobie wodę, pojawia się głód, nie myślę jednak o tym głodzie, bo cały czas mam coś do zrobienia. Wiem, że wiele spośród Was, wiele osób spośród Was, która po prostu pracuje w takich rutynowych godzinach, w ten sposób też może działać. I dopiero kiedy ten głód przychodzi, trochę z nim walczę, o godzinach 14, 15 zaczynam jeść posiłki większe, jest ich mniej, a ostatni posiłek jem dosyć późno, w godzinach późno wieczornych. I właśnie z perspektywy mnie jedzącego o godzinie 17 biały makaron, chciałbym apelować do wszystkich z Was o to, żeby redukcję ułożyć pod siebie. Kluczowe elementy takie jak na przykład kontrola kalorii, spożywanie większej ilości białka, spożywanie większej ilości warzyw są uniwersalne. Natomiast jeżeli przeraża Was w tym momencie to, że na przykład nie macie czasu na śniadanie, że Wasz tryb życia jest taki nieunormowany, to i tak pamiętajcie, ilość posiłków nie ma aż takiego znaczenia, godziny, w których spożywamy posiłki nie ma aż takiego znaczenia, a raczej pula tych wszystkich posiłków ubranych w jakąś sensowną całość w ciągu dnia, spożywane nawet w godzinach dosyć późno wieczornych.
Dzisiaj to wszystko, a ja przez najbliższy okres będę Was codziennie męczył masą informacji na temat skutecznej redukcji. Szukajcie mnie na Instagramie, na grupie na Facebooku oraz na stronie trenertv.pl, gdzie znajdziecie moją książkę, w której szczegółowo omawiam zagadnienia związane ze spalaniem tłuszczu, budowaniem mięśni oraz przedstawiam konkretny plan działania z przykładowymi rozwiązaniami, takimi jak plany treningowe lub plany żywieniowe. Do zobaczenia jutro, cześć!